Cześć, witajcie na kanale C Q B kropka P L. Dziś przyjrzymy się nożowi Kershaw Mini Iridium Reverse Tanto. Przejdziemy przez najważniejsze parametry, pokażę Wam go z każdej strony i powiem, do czego najlepiej się nadaje. Więc zaczynajmy! Na początek krótki rzut oka na sam nóż, żebyście wiedzieli, o czym będziemy mówić. Piękny nożyk nam się dzisiaj trafił. Dobrze. Przejdźmy teraz do danych technicznych. Długość całkowita, e, tego noża to siedemnaście i pół centymetra, długość złożonego to niecałe dziesięć centymetrów. Mamy tutaj rękojeść wykonaną z aluminium, blokadę DuraLock, wagę zaledwie siedemdziesiąt jeden gramów, bardzo fajny, fajnie wykonany otwór na linkę. Mamy tutaj klips mocujący, który jest klipsem obustronnym. Yy, mamy tutaj system łożysk kulkowych K V T, sposób otwierania to kołek obustronny. Yy, jeśli chodzi o ostrze, mamy tutaj siedem i sześć centymetrów ostrza, dwa i trzy milimetra grubości. Mamy głownię wykonaną w profilu Reverse Tanto, stal D dwa, twardość około pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt H R C, ostrze gładkie i takie wykończenie dwutonowe, bardzo ładne. E, I teraz, e, do czego najlepiej nadaje się ten nóż? E, no, jest to oczywiście takie typowe E D C. Świetnie sprawdzi się tutaj w takich wszystkich codziennych zadaniach, przed jakimi staniemy w naszym codziennym E D C. Dodatkowo fajnie sprawdzi się na takich weekendowych wyjazdach za miasto, zarówno takich terenowych, jak i miejskich. Właśnie do, do takich miejskich uważam, że świetnie ten nożyk się nada, czyli na przykład, nie wiem, gdzieś jedziemy sobie na jakiś city break, czy eksplorujemy jakieś nowe miasto, bo on nie jest za duży. Ma klips prawie że deep carry, bardzo mało tego noża wystaje, więc taki fajny towarzysz, który też powoduje to, że możemy go zabrać i nie obawiać się za bardzo o wagę, bo on jest leciutki, a dodatkowo jeżeli na przykład gdzieś tam wieczorem mamy wyjść na jakąś ładną kolację, to z takim nożykiem naprawdę nie będzie wstydu, nawet w takim bardziej eleganckim środowisku. Kolejne właśnie eleganckie środowisko, do jakiego ten nóż się nada, to na pewno biuro. Myślę, że żaden, e, pracownik biurowy nie powstydzi się wyciągnięcia takiego noża, e, w, w środowisku biurowym, wśród kolegów. Bardzo ten nóż fajnie, e, wygląda, prezentuje się, jest taki reprezentacyjny. E, można by powiedzieć, to nie jest gentleman's folder, ale mm, od biedy i uszedłby właśnie jako taki, więc na pewno jest to osób, dla osób, które właśnie cenią tutaj eleganckie i myślę, że właśnie na takich nawet bardziej formalnych spotkaniach spokojnie, bezproblemowo możemy ten nożyk też nosić. Dobrze. Co wyróżnia Kershaw Mini Iridium Reverse Tanto? No przede wszystkim design. Mamy tutaj bardzo unikalny, fajny design od Kershawa. Już widzieliście ten nożyk wcześniej podczas prezentacji. Bardzo ten nóż fajnie się prezentuje. Myślę, że design jest tutaj jego cechą wyróżniającą. Kolejną cechą wyróżniającą jest właśnie ta rękojeść, która poza samym designem jest bardzo ładnie wykonana. Bardzo mamy tutaj fajnie e, przyłożył się Kershaw do detali e, tego noża. Ten nóż po prostu się dobrze prezentuje. Mamy tutaj system łożysk kulkowych K V T. Otwieranie i zamykanie tego noża to jest czysta przyjemność. Ten nóż po prostu płynie i zobaczcie, że możemy sobie zamknąć ten nóż tak jakbyśmy mieli praktycznie przycisk do zamykania noża. Mamy tutaj blokadę DuraLock. To jest to taki bardzo wzmocniony mechanizm, który został zaprojektowany z myślą o zwiększonej wytrzymałości i bezpieczeństwie, więc naciskanie nie ma tutaj żadnego problemu i właśnie ten system blokady powoduje też to, że my ten nożyk sobie zamykamy prawie jakbyśmy mieli nóż automatyczny. Naprawdę zamykanie tego noża to jest czysta e, przyjemność. Mamy tutaj dwutonowe wykończenie ostrza o profilu Reverse Tanto, które mamy, charakteryzuje się tym, że mamy taką prostą linię cięcia e, z załamaniem tutaj takim na czubku, gdzie ten czubek jest dodatkowo wzmocniony, co daje nam mocny punkt przebicia i zwiększa samą wytrzymałość czubka, więc takie bardziej intensywne prace nie powinny być temu nożowi aż tak straszne. I geometria ta sprawdzi się właśnie przy takich zadaniach wymagających jakiegoś tam precyzyjnego nakłucia, czy też kontrolowanego cięcia wzdłuż jakiejś tam prostej krawędzi. Właśnie tu możemy sobie zaprzeć palec i bardzo dobrze pracować, szczególnie że ten nóż jest krótki, więc naprawdę fajne narzędzie takie do cięcia. Mamy tutaj sprawdzoną stal D dwa o twardości pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt H R C, więc świetna retencja tutaj, jeżeli chodzi o utrzymanie ostrości przez długi czas przy intensywnym miejskim użytkowaniu i relatywnie dość proste do ostrzenia. Jest to bardzo ceniona tutaj stal przez wszystkich. Mamy tutaj klips, który jest prawie że w pełni deep carry. No troszeczkę nam nożyk może wystawać, ale to dosłownie mikro, jeśli w ogóle. Mamy tutaj taką optymalną grubość ostrza do właśnie takiego E D C lekkiego przy tej, przy tej wielkości noża i mamy tutaj taki jimping, który jest dyskretnym, ale wystarczającym, żeby zaprzeć palec. Dobrze, spróbujmy sobie porównać ten nożyk. Jeśli mamy już ostrze Reverse Tanto w wersji mini, to weźmy też pełnowymiarowe. Widzicie tutaj różnicę, jeszcze Wam pokażę, bo tu mamy oczywiście nie w Reverse Tanto, a tutaj macie Reverse Tanto, tutaj macie zwykłego Iridiuma.
Także widzicie sobie tutaj, jak te noże się prezentują. Dołożę Wam do porównania też może coś małego od Kershawa. Zobaczcie sobie jeszcze, ponieważ już tu widzieliście mniej więcej różnicę. Zobaczcie sobie Lika, bardzo popularny model od marki Kershaw, podobne wymiary relatywnie, troszkę inny design. Dorzucę Wam monitora i Covalenta od Kershawa, więc macie tutaj taką pełną linię ciekawych nożyków od właśnie Kershawa. I jeszcze wiecie co, jakbym zmieścił, nie wiem czy mi się uda, wrzucę Wam też do tego porównania Bel Aira od Kershawa. Rewelacyjne są to noże wszystkie. Właśnie ta linia Kershaw naprawdę jest bardzo fajna. Już ostatnio to powtarzam w filmikach, bo myślę, że noże Kershaw kiedyś był bardzo na nie duży boom, teraz minimalnie może jest mniejszy, te noże stały się mniej popularne, a właśnie to dziwne, bo w Polsce, tak mi się wydaje, bo właśnie Kershaw robi coraz ciekawsze projekty i myślę, że właśnie marka ma wielu zwolenników też w Stanach i warto na te noże popatrzeć, bo mają naprawdę no, projektantów, których wielu in, wiele innych marek nożowych może im pozazdrościć. Tak te noże się prezentują. Złożę Wam je jeszcze, bo myślę, że warto. Tutaj mamy tak fajne noże wszystkie, że fajnie sobie będzie zobaczyć je też złożone. Zaraz je sobie tu ułożymy. Troszkę tego składania mamy, ale przy tych blokadach, które tutaj są zastosowane, składanie tych noży to czysta przyjemność. Zamienimy sobie tutaj to, żebyście widzieli jak najbardziej. Tutaj mamy pełny wymiar, a tu mamy mniejszy rozmiar. Więc widzicie, jak te noże się nam tutaj prezentują. Przepchniemy troszkę, muszą się upchnąć, żeby się wszystkie zmieściły nam w kadrze. Tak te noże tutaj wyglądają. Myślę, że macie jakiś tam ogląd, jak one się prezentują. Czasem właśnie fajnie jest móc sobie porównać jakoś wymiarowo noże, jak rozważamy jakiś model. Szczególnie jak mamy właśnie dużo opcji. Jeszcze Wam zrobię takie, taką kanapkę, żebyście sobie zobaczyli też, jak one się mają tutaj grubościowo. Tak te noże nam tutaj wyglądają. Dobrze, zabierzemy sobie.
Statystów i zostawimy naszego głównego bohatera. Więc podsumowując, Kershaw Mini Iridium Reverse Tanto to przemyślany folder E D C, który łączy kompaktowe wymiary z, z solidną konstrukcją opartą na stali D dwa, która jest nie tylko solidna, ale też wygląda bardzo nowocześnie. Mamy tutaj eleganckie dwutonowe wykończenie ostrza i bardzo ładną aluminiową rękojeść z takimi właśnie jasno-niebieskimi akcentami, e, która wygląda bardzo ciekawie. Nóż prezentuje się nowocześnie i profesjonalnie. System łożysk kulkowych K V T gwarantuje pe- pewne, szybkie otwarcie i zamknięcie tego noża. Możemy się poczuć, jakbyśmy mieli nóż półautomatyczny, jeżeli chodzi o jego zamykanie, a blokada DuraLock gwarantuje tutaj pewność, e, przy nawet silniejszej pracy. Model ten będzie idealny dla osób, które szukają takiego idealnego, e, foldera do codziennych zadań. Świetnie sprawdzi się też na wyjazdach, gdzie potrzebujemy mieć przy sobie nóż, ale niekoniecznie musi on być duży, a jednak jeżeli już go wyjmiemy, to żeby był pewny. Myślę, że to wszystko, co można by powiedzieć o tym nożu. Bardzo fajny nóż od Kershawa. Polecam naprawdę przyjrzeć się całej serii Iridium, bo są to bardzo ładne noże. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Pamiętajcie o subskrypcji i jak zawsze trzymajcie się ostro.